Stój! Patrz, jakie ładne statko, to nie twoja rodzina?
Tak, moi teściowie.
Kochanie, mógłbyś mnie zdradzić z inną kobietą?
Okej, mówisz i masz. Ostrzegam cię. Napiszę na twoim nagrobku, tu leży moja żona, zimna jak zawsze.
A ja każę wyryć na twoim, tu leży mój mąż nareszcie sztywny. Te kotek, psiapsi mi napisała w wiadomości welcome. Wiesz może, co to znaczy?
Ej, to przecież proste. Wycieraczka. Sąsiedzi spod czwórki mają taką.
A, to menda jedna.
I can get out of bed, no drugs make me bad.